Witamy z Rozwadowa. Trwają przygotowania do dnia finałowego Sztos Poker Festival. Jak widzicie z tyłu trwa też nagrywanie filmu promocyjnego z Elkim, którego na pewno wszyscy pokerzyści kojarzą. Mamy dla Was niespodziankę, będzie też u nas na kanale wywiad z Elkim wkrótce opublikowany. Dzisiaj o godzinie 14:30 startuje livestream z dnia finałowego, w którym mamy aż 7 Polaków, 24 graczy z 1658, wśród tych 24 7 Polaków. Polska gola.